Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bedwars, normalny, i spróbujemy wygrać. Akurat się zaczyna szybko. Budujemy szybko łóżeczko. Diamenty są tutaj, więc lecimy sobie. Mamy obydwu sąsiadów. Żaden z nich nie leci. Dobra, czerwony się patrzy. On już leci. Nie, nie spadł. Niech. Nie mamy już łóżka chyba. O. Nie kupiłem zbroi. No nie. No to jeszcze jedno. Kolejna. Czemu znów ta sama mapa? Ale teraz się tak szybko nie zaczyna. No. A teraz przynajmniej jesteśmy morscy, a nie niebiescy. Więc od czerwonego mamy spokój. Dobra. Więcej wełny. Złoty, co ty planujesz? Znów pewnie zacznie mnie atakować. Jako pierwszego. Znów się patrzy. Znów to samo. Chwila. 2 sekundy.
Ja cię przygotowuję. Lepsza zbroja. Pyk, mieczyk. Więcej wełny. No i leci do nas. No nie! Znów. Kolejny raz. Ledwo przeżyliśmy, dobra. Szybko, szybko. Bym szybko mógł do niego polecieć, ale mam za mało zdrowia, więc nie chciałem ryzykować. No nie. Czemu tam nie postawiłem bloczka? No, przynajmniej inna mapa. Tu lecieć czy tam? Wiesz, ja to może się zabezpieczę. Żeby się za szybko wszystko nie skończyło. Morska obudowujesz nie łóżko? Nie, dalej. 3, 2, 1. No. No i już możemy atakować. A nie, żeby ktoś nas atakował. Jabłko. Nie stać mnie. Żółty będzie mnie atakował. Morskiego nie ma.
A, ona leci górą, dobra. Nie ma. Nie. Nie. Ale mam łóżko, dobra, mam łóżko, mam łóżko. Nie wyszedł atak. Musimy szybko wracać, bo już leci. Nie, ale ja musiałem spadć. No nie. Dobra, ostatnio już. To będzie runda finałowa. Jeden, jeden. Tutaj diamenty, tutaj różowy. Dobra, no różowego lecimy. Dobra, budowałem. Już tak myślałem, że nie. Co ja zrobiłem? Czemu ja sam zeskoczyłem? Czemu nie leci? Coś mu chyba nie idzie za bardzo.
Budowałem. Czemu? Nie wiem, szybko zabiłem. Dobra. No nie. Gdzie to łóżko? On ma w ogóle łóżko? A, bo on ma takie długie obudowę. Jedno złoto. Dobra. No. No nie. Jak mu mało zostało. Kamienne sobie kupię jedynie. No nie. Akurat straciłem łóżko. Ile żelaza, dobra. No. Nie wyszło.